To jest podcast Prawo w biznesie. Z tej strony Marcin Kozłowski. Jestem radcą prawnym i wyjaśnię Wam, jak sprawnie i mądrze rozwinąć swój biznes. Nieważne, czy jesteś na początku swojej drogi jako przedsiębiorca, czy już od lat podbijasz rynek. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Podpowiem Wam, jakie macie prawne możliwości rozwoju, a także przetłumaczę na ludzki język przepisy prawa oraz co miał na myśli nasz ustawodawca. Poza podcastem prowadzę blog Jak założyć spółkę akcyjną. Zapraszam Was do zapoznania się z nim. Spółka akcyjna jest jednym z rozwiązań, które niewątpliwie rozwija biznes. Nie musi to być Wasz pierwszy wybór, ale na pewno jest to rozwiązanie, które umożliwia pozyskiwanie inwestorów na realizację swoich projektów i dalszy rozwój Waszego przedsiębiorstwa. Miło mi, że tutaj jesteście. A teraz zapraszam Was do słuchania kolejnego odcinka podcastu. Czy ten odcinek podcastu jest wart dwa tysiące złotych? Możliwe. Jak przesłuchacie do końca, to się przekonacie. Jeżeli chcesz założyć spółkę akcyjną, musisz stworzyć statut spółki oraz podpisać akt założycielski notariusza. Następnie należy złożyć wniosek w systemie P R S do sądu i gotowe. Jak nie popełnisz błędów podczas wypełniania wniosku do sądu, spółka powinna zostać zarejestrowana. Dopóki spółka nie zostanie zarejestrowana w sądzie, Twoja spółka powinna posługiwać się oznaczeniem spółka akcyjna w organizacji, na przykład A B C spółka akcyjna w organizacji. Warto jednak wiedzieć, że przed rejestracją spółki trzeba założyć konto bankowe dla spółki akcyjnej w organizacji. I dzisiaj właśnie chciałbym powiedzieć więcej o koncie bankowym dla takiej spółki. Czy konto bankowe dla spółki akcyjnej w organizacji jest w ogóle potrzebne? I dlaczego lepiej je założyć przed, założe- przed złożeniem wniosku do sądu niż po? Na te pytania między innymi odpowiem dzisiaj podczas podcastu. Cóż, jednym z załączników, który trzeba dołączyć do wniosku o rejestrację spółki akcyjnej w K R S, jest potwierdzenie opłacenia akcji objętych za gotówkę. Trzeba też dołączyć potwierdzenie opłacenia z banku, w którym jest konto spółki. Te załączniki są obligatoryjne. Nie wystarczy oświadczenie zarządu, że wkłady zostały wniesione, tak jak ma to miejsce w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. W spółce z o o obligatoryjnym załącznikiem jest oświadczenie zarządu, że wkłady na pokrycie udziałów zostały wniesione i tyle. Podczas rejestracji takiej spółki z o o dołączamy jedynie oświadczenie zarządu, gdzie zarząd oświadcza, że kapitał zakładowy został, został pokryty. Nie jest wymagane dołączenie potwierdzenia przelewu czy dowód, że takie konto w ogóle zostało założone.
Więc jak założyć konto bankowe dla spółki akcyjnej w organizacji? Najprościej byłoby udać się do banku i założyć konto bankowe. Następnie przelać pieniądze na konto i po zabawie. Niestety nie jest to takie proste. Żeby założyć konto bankowe dla spółki akcyjnej w organizacji, potrzebujemy numeru N I P. Co do zasady N I P dostajemy po zarejestrowaniu spółki w K R S. A żeby zarejestrować spółkę akcyjną w K R S-ie, trzeba między innymi dołączyć dowód pokrycia akcji. O tym mówiłem na samym początku. I co teraz? Niestety, ciężko znaleźć bank, który założy nam konto bankowe dla spółki akcyjnej w organizacji. Banki wymagają numeru N I P. To co należy zrobić w takiej sytuacji? I uwaga, to jest patent za dwa tysiące złotych. Najprościej i najszybciej udać się do urzędu skarbowego i złożyć wniosek o N I P dla spółki akcyjnej w organizacji. Raczej nie dostaniemy go od razu, ale dostaniemy. Koniec patentu. Jak już będziemy mieć numer N I P, idziemy do banku i zakładamy konto bankowe dla spółki akcyjnej w organizacji. Następnie przelewamy pieniądze na konto spółki, pobieramy potwierdzenie przelewu i załączamy je do wniosku o rejestrację spółki i czekamy na wpisanie spółki do K R S. Czy założenie spółki akcyjnej jest skomplikowane? Nie aż tak bardzo, chociaż nad statutem trochę jednak trzeba popracować. Więcej o tym, jak założyć spółkę akcyjną, dowiecie się z mojego pierwszego wpisu na blogu, a także odcinka w podcaście. Zapraszam do przeczytania lub odsłuchania. A wracając do pytania z początku odcinka, czy ten odcinek jest wart dwa tysiące złotych? Niektóre kancelarie za usługę założenia konta bankowego dla spółki akcyjnej w organizacji życzą, życzą sobie dodatkowej opłaty. Jeden z moich klientów dostał ofertę założenia takiego konta bankowego za dwa tysiące złotych netto. Do tego trzeba, do tego trzeba oczywiście doliczyć sporo większe wynagrodzenie za założenie samej spółki akcyjnej, za sporządzenie odpowiednich dokumentów, statutu oraz zarejestrowanie, złożenie wniosku do, do K R S-u i zarejestrowanie jej. Byłem trochę zdziwiony taką ofertą, ale cóż, wolny rynek to wolny wybór. Z tego odcinka wiedzę na ten temat macie za darmo. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Słuchaliście podcastu Prawo w biznesie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie się ze mną skontaktować. Wszystkie dane znajdziecie na blogu Jak założyć spółkę akcyjną oraz na mojej stronie kozłowski marcin kropka p l. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Do usłyszenia.